To wszystko, no.
No ale co mi...
Niech pan, niech pan napisze mi tutaj, że, że jest uszkodzony, nie przyjmuje pan, ja to zabieram.
Okej, no to napisz mama.
Y, Ja
I pan zabiera go.
No.
zabieram go i, i tego.
Już, już.
Ale to co oni mi nowy dywan przyniosą, czy co je?
Nie wiem, oni to, oni to z tym skierują się do Kanady i wie pan, no jak, jaka powinni jakoś to pozałatwiać, nie?
No ale to, a to przyślą z powrotem? A ubezpieczenie to jest na kradzież, ubezpieczenie to nie jest też na dziury też, nie? No, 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 bo ten dywan kosztuje pięćset dolarów, nie?
Nie wiem.
No to, to jak oni, jak oni zamierzają do tego...
Nie wiem, no ja nie mam... Ja nie mam pojęcia, u mnie to wie pan, leży na podłodze, to co mu się może mu się stać?
Ja nie wiem, no ja nie mówię, że pan to zrobił absolutnie, tylko że no jest rozcięte, nie?
A ja nie, a ja nie patrzyłem, no wie pan.
No nie, no ja nie wiem, to trzeba pan sprawdza towar, bo i na pana będzie.
Proszę?
Później na pana będzie, jak pan towaru nie sprawdza.
Nie, to jest dobry.
Ja wezmę to chociaż to pudło, no okej, no nic się nie zrobi, no pan robi co może, to, to teraz ani dywanu matka nie ma, ani nie ma, nic nie ma.
Niech pan to...
To co mam?
No,